Dzień dobry, witamy gospodarza obiektu.
O, no dzień dobry. Witamy Państwa. Cześć Pacek.
Wujciu!
Cześć Pacek, Grabula.
Pierwsi klienci już coś zamawiają.
Cześć Jasiu. Pierwsi klienci zaraz będą zamawiali. Struga, nie Struga. O, Struga, chodź.
Chodź tu!
Chodź Struga. Chodź Struginka.
Gdzie masz zabawkę, co?
No, zabawkę, zabawkę.
No, gdzie zabawka?
To ty myślisz, że ona śpi z zabawką?
Nie, nie jest. Co?
To jest Pacek. Jak tam się, jak się spało?
Cztery herbaty.
Najpierw się pytam, jak się spało.
Fajnie.
Fajnie? Dobra.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Irena Tarnawska-Świcarz. Obydwoje z mężem jesteśmy chyba przykładem tego, że należy marzyć i realizować marzenia. W swoim czasie postanowiliśmy być w górach, spróbowaliśmy i zostaliśmy. Nasza historia jest króciutka. Najpierw prowadziliśmy harcerskie schronisko Bene przeurocze pod Turbaczem, które nas nauczyło życia w górach. Potem mieliśmy łaboską halę, której poświęciliśmy mnóstwo, mnóstwo serca i chyba talentu. A potem stwierdziliśmy, że musimy mieć już coś swojego. Tak się zdarzyło, że na Czerwonym Szlaku było przepiękne, stare, podupadłe gospodarstwo rolne o siermiężnej, ale uroczej kulturze budownictwa drewnianego. Kupiliśmy, zaadoptowaliśmy, adoptujemy nadal, czekamy na Państwa, służymy całym sercem.
No droga do schroniska przypomina troszkę drogę i sceny z filmu Cena strachu. Kto z Państwa oglądał, to pewnie będzie wiedział, pamiętał. No dojazd oczywiście tylko terenowym samochodem, jest to 5 km pod górę. Różnica wzniesień 500 metrów, to jest naprawdę dużo, to jest na 1 km 100 metrów różnicy poziomów.
Dojechał ktoś innym niż terenowym autem? Chyba maluch.
Maluch. O, inkasent elektryczny od prądu przyjeżdża od czasu do czasu maluchem, ale już 2 lata ostatnio się nie pojawił. Podejrzewam, że rozwalił po drodze. Także paru śmiałków było, to miski olejowe zostawiali mniej więcej na pierwszym kilometrze.
Dokładnie taka to była sympatyczna budowla typu już właściwie ruina, bo dom był niezamieszkany przez 5 lat, co przy drewnianym domu rodzi śmierć techniczną budowli. W tej chwili mamy tak zagospodarowane, że gościmy 25 miejsc, 25 osób z lekkim dyskomfortem. Mam już oczywiście węzeł sanitarny w domu, także można skorzystać. Zaczynaliśmy od Sławojki, co też miało swój urok i od prysznica pod gołym niebem.
Ciepłą wodę mamy z bojlera elektrycznego, także na te 20 osób, 20-25 osób, które mogą zanocować naraz, jest to ilość wystarczająca. Jesteśmy w stanie zapewnić ciepłą wodę dla wszystkich. Natomiast całe ogrzewanie mamy, ogrzewamy dom systemem kominkowym z jednego kominka. System bardzo ekonomiczny, bardzo ciepły, bardzo wydajny. W domu generalnie jest bardzo ciepło. W lecie czasami aż za ciepło, trzeba otwierać okna, jeżeli dobrze przypalimy.
Widzę, że już jest zgromadzone drzewo na zimę, tak? To wystarczy to, co jest przed domem?
Tak. Tak, nabyliśmy w tym roku 50 kubików drzewa i to wystarczy na najbliższe 5 lat. Przepalamy około 10 kubików przez cały sezon.
To były noclegi typu survival, to znaczy własna karimata i godzenie się z tym, że zamiast sufitu ma się niebo wybite gwiazdami, co też jest urocze oczywiście i warto przeżyć. Jest to cudowna sprawa, bo to jest pasmo Jaworzyny Krynickiej. Z drugiej strony, czyli nad Rytrem, które jest tak niesamowicie położone ze względu na to, że wysokość pomiędzy Doliną Popradu a stosunkowo niewielkim wzniesieniem, bo 844 metry liczy sobie Cyrla, jest tak honorne, że jednak jest to trudność, żeby dojść, ale jest to takie wyzwanie, które każdy sobie powinien postawić, żeby troszeczkę tego rozruszać kości, sadełka zrzucić.
Miejsce jest o tyle piękne, że jest tutaj dokładnie 7 tras, które można zwiedzić nie powtarzając, bo i PTTK-owskie szlaki są przeurocze, bo jest Główny Beskidzki, jesteśmy na Głównym Beskidzkim pomiędzy właśnie Doliną Popradu a Doliną Jaworzyny. Natomiast oprócz tego są poprowadzone jeszcze gminne szlaki, które przez niezwykle jakieś takie uroczyska Życzanów, głębokie.
Choćby Tobą, Chryste Panie, pogardziły obce ludy, to na polskim zawsze łanie chłop ci skłoni się jak wprzódy. Chłop postawi Bożą mękę u wrót wioski na rozstaju, byś wyciągnął Jezu rękę i włodarzył w naszym kraju.
Mogę zobaczyć? Mama.
Tutaj są figury trzech króli po lewej stronie. W środku jest żłóbek wykonany z kawałka pnia. No i z tyłu mamy Matkę Boską, mamy świętego Józefa.
Ziółek.
Po prawej stronie to są chyba pasterze, jeden się trochę przewrócił.
I malutka laleczka.
I w środku jest laleczka, która wyobraża Pana Jezusa. Bardzo ładny z kamienia zrobiona kapliczka, założona kratą.
Z drewienka.
Taka w formie piwniczki.
O, o.
Prawdopodobnie tutaj się odbywają msze polowe co jakiś czas, ale to się już musimy tubylców zapytać.
Ja zmykam.
No oprócz tego jeszcze można z szlakiem hrabiego Stadnickiego, który był chyba pierwszym naczelnym oprócz hrabiego Zamojskiego, który w Tatrach utworzył przepiękny park. Hrabia Stadnicki był ojcem najpiękniejszych, najdzikszych rezerwatów karpackich i w tej chwili można przejść tym szlakiem, sycąc się tym, co już umiera. Są dzięki staraniom PTTK-owskiego oddziału, oddziału PTTK Beskid w Sączu, są wytyczone szlaki właśnie rowerowe o różnej skali trudności. A oprócz tego jeszcze jest wytyczona z Łomnickiego szlaka dla koni huculskich. Nawet i polskie konie się sprawdzają, a my mamy przyszykowany specjalny taką zagrodę dla koni. Jak jeźdźcy się posilają, to konie są bezpiecznie uwiązane i przy okazji mogą się paść w tym miejscu.
A pojawiają się często?
Dosyć często, no to się dopiero rodzi, to jest dość elitarne jednak mimo wszystko.
Z tego co słyszałem, to jest tutaj kuchnia cyrlańska słynie. Jakie są specjalności?
Ja myślę, że to jest wszystko kwestia gustu, bo jeżeli ktoś jest wegetarianinem, to też oczywiście ma możliwość od kwaśnego mleka przez rozmaite pierogi i rozmaite naleśniki, zupy mleczne, tudzież zupy gotowane tylko na wywarach jarzynowych, aż po mięsożerców, którzy stanowią no jednak 95% populacji polskiej.
Czyli pewnie schabowy.
Goloneczka, schabowy, kiełbasa po łabosku, pierogi z mięsem różnego rodzaju, prawda, na zamówienie bitki, pieczony baran, oprócz można też i prosiaka. To już zależy od Państwa zasobności kieszeni, apetytu i ochoty na jedzenie.
Staramy się całe zaopatrzenie zrobić, takie przed zimą na przykład, zrobić jeszcze do momentu, do kiedy da się jeździć, a potem już tylko i wyłącznie to, co cięższe, właśnie dowieźć samochodem, a potem już tylko i wyłącznie jak zasypie nas, to już tylko i wyłącznie na plecach, w plecaku po 20, po 30 kilo. Takie na bieżąco.
Można zjechać na nartach na dół? Zjechać?
Można zjechać na nartach. No parę razy na nartach też już mi się przytrafiło wywieźć.
A wracając jeszcze tutaj do rozmaitych przygód, słyszałem, że była taka sytuacja kiedyś, że tutaj sąsiednia stodoła chyba zaczęła się palić i było, no już niewiele brakowało, żeby się Cyrla spaliła.
Jest to taka rzeczywiście przykre, przykre wspomnienie. Zabudowania były bardzo ściśle obok siebie postawione. No i w pewnym momencie była pożoga, akurat było bardzo niefortunny czas tej pożogi, bo to był 24 styczeń, gdzie śniegi były autentycznie po pachy. Straż pożarna przybiegła. Dobrze, że miejscowa ludność pomagała chronić całe schronisko. No, uchroniła nas rzeczywiście ta głęboka warstwa śniegu, bo jednak temperatura spadała, topiąc ten śnieg. Jesteśmy w pewnym sensie ulubieńcami fortuny, wobec tego dobry Pan Bóg w porę zgasił łaskawie ten pożar.
Jeżeli chce się przyjechać tutaj w czasie wakacji, to warto zadzwonić wcześniej i zrobić sobie rezerwację.
Warto wręcz wskazane wcześniej zadzwonić, bo mamy bardzo dużo chętnych na długie pobyty takie rodzinne. Schronisko nasze się cieszy dużą popularnością u rodzin, wśród rodzin, które przyjeżdżają na tydzień, na 2 tygodnie z dziećmi. Jest to miejsce absolutnie bezpiecznego wypoczynku dla tych dzieci. Rodzice naprawdę mogą zostawić te dzieci, sobie pójść i dzieciom się krzywda nie stanie.
W lasach są grzyby, są jagody.
W lasach są grzyby, jagody, żmije i borsuki.
Czyli tak, można wysłać dzieci, ale można je też postraszyć,
<laughs> Żeby siedziały przy domu.
żeby siedziały przed domem.
Tu jest jeszcze jedna oprócz kuchni bardzo ciekawa i piękna rzecz, mianowicie wspaniałe kwiaty.
Każdy dom, który żyje, który się pyszni tym, że żyje, musi mieć otoczenie przepiękne, a ponieważ osobiście ja mogę powiedzieć, jestem pasjonatem, botanikiem, chociaż geografem z wykształcenia, jednak mimo wszystko uważam, że kwiaty dają serce, duszę tego domu. Kocham je i one chyba się odwdzięczają, bo są tak piękne, że czasami chociaż je zaniedbam, to starają się tego nie zauważyć.
Natomiast ceny noclegów mamy jeszcze tańsze niż można przypuszczać. W ogóle ceny noclegów mamy najniższe w okolicy. Jest to 10 zł w pokoju wieloosobowym, 12 zł w pokoju małym, dwu- lub trzyosobowym. Jeżeli ktoś będzie chciał brać pościel, to jednorazowa opłata wynosi 6 zł za komplet pościeli. Podłoga 7 zł, pole namiotowe 4 zł od osoby. Także tańszych cen naprawdę nigdzie się nie znajdzie.
Powiedz mi teraz rzecz taką, czy chcielibyście się gdzieś przenieść stąd?
Gdzieś tam daleko pieściliśmy wizję Uherynia, który w samej w sobie nazwie ma już czar, uroki i tajemniczość, ale na razie skończmy to, a jeżeli naszą rolą jest rola Żyda tułacza, wiecznego tułacza, to być może, ale na razie to. Tak właśnie jest, że właśnie towarzyszysz nam cały czas, od Gorców, od Bene, przez Halę Łaboską, przez Cyrlę i być może, że właśnie nad tym czarownym potokiem, który jest też częścią szlaku hrabiego Stadnickiego, przyrodniczego szlaku, być może kiedyś tam osiądziemy, z tym, że tam jest tak piękne miejsce, że jak kiedyś stanęliśmy nad tym potokiem, to stwierdziliśmy, że żeby nie zepsuć harmonii przyrody, możemy postawić tylko jedną, jedyną budowlę. Mały, zielony namiocik.